Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam, jeżeli się nie mylę, w pięćdziesiątym siódmym, tak, odcinku z gry The Sims Mobile. No trochę już tego mamy. Eee, no i tak. Mamy nowy event kaczuszkowy. I dzisiaj też, jak nagrywam ten film, mamy czwartego maja. Mamy święto Gwiezdnych Wojen, także niech moc będzie z wami. I możemy odblokować stroje. Już miałem misję, dostałem kolejną figurkę Baby Yody oraz dostałem, uwaga, uwaga, strój Yody. Ale to e, nie w tym odcineczku jeszcze. W dzisiejszym zajmiemy się wykonaniem, w ogóle wykonałem kilka misji. E, tutaj muszę czekać do jutra. A tutaj mam tą misję z tymi kaczuszkami, tak? E, ogólnie wam to pokażę. Tutaj mamy trzy wydarzenia, jedno jest w toku. Mm, tu mamy kaczuszkowy pakiet. Ej, ja to już mogę chyba kupić, bo mam czterysta pięćdziesiąt kaczuszek. Oto kupmy kaczuszkowy pakiet. Transakcja w toku. I proszę bardzo. No to nie. No to nie jest nagroda związana z, z strojami kąpielowymi, bo dostałem roślinę. No dobra, roślinka też się niby przyda, tak? Ale... O, dolna część bikini dla kobiety, dobra, przyda się na pewno. Przydałaby się także górna i też e, spodenki dla mężczyzny. Zobaczymy, co nam tu da. Ha, i nowy kolor rośliny. Okej, ale dobra, ukończmy to wydarzenie, którym zajmuje się... I tak, tu mamy zadanka. Jedno jest w toku i uwaga, uwaga, zajmuje się nim nasz Sebastian. Do tego przejdziemy. Nie wiem, czy mogę jakoś wspomóc Sebastiana w wykonywaniu tego zadania nawet. A, a nie, mogę, całe szczęście, tak? Czy to Gimperem robię? A nie, to Sebą robię, patrzcie. E, tylko że u Gimpera w pracy. Uuu, to fajnie. No dobra. Mm. Także może być ciekawie. Spróbuję wykonać tę e, aktywność za więcej punktów. Może się uda, mam nadzieję. A, bo on, patrzcie, tutaj chyba e, szyje stroje kąpielowe. To by miało sens. Szczerze mówiąc, jakoś zbytnio... E... O! Mierzenie strojów kąpielowych, proszę bardzo. Nawet nie wiem, co to jest za sim. W sensie tam mężczyzna. A nie, no dobra, trochę minęło. Yy, jednak czasu, ale bardzo mało, bardzo wolno to schodzi. Także może się to nie udać tak do końca. O, brawo Seba, udało ci się.
No dobra, teraz jakoś soli- sensowniej to przeszło. O, i tutaj Flavia, jaki ma strój ciekawy. No jak widać, Sebastian ma wprawę w rozbieraniu kobiet i robieniu z nimi innych rzeczy, jeszcze o czym mogliśmy się przekonać w poprzednim odcinku. Ale mniejsza z tym. O, i tutaj też się powiodła e, interakcja. I trochę minut zeszło, dobra, oczywiście wykorzystamy całą energię Sebastiana. I mam nadzieję, że to sensownie wyjdzie. Okej. Mm. Dobra, kolejna interakcja za nami. Yy, trochę mało jakoś jest, cały czas się powtarza, że on siada przy tej maszynie. Co jeszcze tutaj mogę wykonać? Coś z tymi pudłami mogę zrobić, a tylko za jeden punkt energii to trochę słabo, moim zdaniem. To jest Tony Moller. Aha, dobra, to jest... O, patrzcie, tutaj teraz jest inny strój. No i dobra, trochę tam półtorej godziny zeszło z tego czasu. A trochę mało. No dobra, to na, na temat... Mm, od... Jejku, tak, na temat. Na potrzeby oczywiście odcinka użyjmy babeczki. Chociaż nie wiem, no jedna na pewno nie wystarczy. Yy, jest to niewątpliwie dość energochłonne. O, chociaż dobra, teraz siedemnaście minut zeszło, to ładnie. Myślę, że chłonie dużo energii to zadanie strasznie. Ale widzę, interakcję za trzy się opłaca robić strasznie, chociaż może jakoś teraz też w tym momencie lepiej to idzie. No zobaczymy, zobaczymy. Dostaniemy kaczuszki, kupimy znowu coś. Kurczę, trochę wyjdzie, że ten kaczuszkowy event yy, zawładnie dzisiejszym odcinkiem. A dzisiaj mieliśmy się rozliczyć z Sebą. No ale dobra, widzę, że Seba troszeczkę będzie musiał poczekać i zajmiemy się tymi kaczkami. Na to wygląda. O, pięć minut, dobra, to nawet nie najgorzej. A, teraz mam taki sam strój, myślałem, że jakiś inny przymierzy, bo na przykład ten, ten, tamten Tony przymierzał dwa różne stroje, dwa różne rodzaje spodenek. Dobra, i z czterech i pół godzin zrobiło się dwie i pół, także trochę zeszło.
O, no jak na razie Flavia się bardzo dobrze rozumie z Sebastianem, jak widać. Tylko zobaczmy, czy Sebastianowi wyjdzie stworzenie czegokolwiek. Okej. Zobaczmy teraz coś in... O, teraz inny kolor. Ale model chyba ten sam. No dobra, i zarówno Fla Flavia, jak i Tony przymierzali po dwa rodzaje jednak, bo pomyliłem się. Chyba mieliśmy... Tylko że to były po prostu inne kolory, ale podobny, podobny um, krój. Dobra, już zostało półtorej godziny i chyba będę musiał zużyć kolejną babeczkę, no ale dobra, na potrzeby odcinka trzeba poświęcić te babeczki. Poza odcinkami ich nie używam z reguły, ogólnie poza odcinkami mało gram. Nie to co kiedyś. Więc myślę, e, można użyć tą babeczkę. Teraz już powinno wystarczyć, mam nadzieję przynajmniej taką, że wystarczy energii mojemu Simowi. Oj, patrzcie, teraz mamy już inny strój. Teraz już mamy taki dwuczęściowy, a wcześniej mieliśmy taki jednoczęściowy. No Flavia dobrze się prezentowała w sumie w tym stroju. Chociaż w tamtym jednoczęściowym też było w porządku moim zdaniem. I znowu się sobie udało. No Seba naprawdę się rozumie z Flawią, to jest też ciekawe. A nie wiem, czy oni się w sumie znają, już nie pamiętam, czy oni się poznali, czy też nie. Jak to było z tym Sebastianem. Sebastian to wszystkie simki tutaj naokoło poznał, więc to jest właśnie cały Sebastian. Ale może tej konkretnej nie do końca, no już nie pamiętam, serio. Dobra. I czterdzieści dziewięć minut zostało. trzydzieści cztery. I znowu mamy ten sam, co mieliśmy wcześniej. I teraz jeszcze jakąś interakcję za trzy możemy zrobić. Oj, czemu mi się nie wyświetla? No dobra. Nie wiem, o co chodzi. Uszyj coś, Sebo.
Dobra, pół godzinki. I coś się zacięło. O, dobra. Kto tu przyszedł? Krzysztof przyszedł. O, chyba Krzysztofowi też się spodziewała, spodobała wypowiedź. Ej, ale on był szczę- Krzysztof był szczęśliwy, Krzysztof się śmiał. Chyba że to było takie ironiczne, ale no nie, no Krzysztof. To jednak Krzysztof, widzę, tutaj jest taki. Yy, no. Dobra, ale zostało nam tylko trzydzieści minut. Teraz to już dwadzieścia siedem. O nie, no byliśmy tak blisko, aż szkoda zużywać by było teraz babeczkę kolejną. O, tu mamy nowy strój. U Tony'ego. Mm, udało się, super, dobra. siedem minut, wow. No dobra, niestety. Trzeba użyć babeczkę. Na potrzebę odcinka, tak jak mówiłem, chociaż aż trzy poszły. To jest naprawdę dużo. Ale dobra, zaraz zakończymy to wydarzenie, zobaczymy, co to da, jak, zako- jak zaczniemy i kolej jeszcze kolejne. O, premię dostałem. Super. Trochę tych kaczuszek się dostało w moje ręce. Aha, bo mogę wykonać kilka takich. Jeszcze mogę dzień w domowym spa, dwunaste godziny, przekąski ze spa. To jak mam się zajmować Sebą, to może na takie wydarzenia tego typu bym wysyłał wtedy Remigiusza i Tomka. O, mamy misję zmienić swój wygląd. O, tu mamy nasze wszystkie relacje. Znaczy bardzo, ile jest tych simek. O, niektórych to ja nawet nie kojarzę, patrzcie, jakiś Seba jest tutaj. Nawiązujący relacje. Yy, tylko gdzie się zmieniało wygląd? Chyba musiałbym podejść innym simem, nie? Nie no, nie Tony'ego, tylko... Ale Tony, ty wypadł stąd! Idź sobie. Nikt cię tu nie chce. Znaczy dobra, trochę po ostro pojechałem. Ale chodzi o to, że ja się Sebą, Sebą chcę zająć. Yy... Ambitny dajmy mu.
No Tomasz bierze udział w wydarzeniu. Ej, to jak się przeprowadzało metamorfozę? Kurczę. A, dobra, przepraszam. Tu jest. W co możemy sobie ubrać? O, to proszę, jaki bezrękawniczek. Taki luźniejszy styl. I dolna część coś krótszego. To może takie, dobra, akurat pod kolor. I w sumie kupiłem nową rzecz, więc metamorfoza powinna być chyba darmowa. A nie, nawet tutaj nie, nie, przepis, nie jest e, płatna. Bo to jest nasz sim w sumie, no to racja, ma to sens. Etap misji ukończony, super. I pięćdziesiąt kaczuszek. Ukończ wydarzenie domowe spa. O kurczę. A ja ukończyłem tamto wydarzenie i to poszło na marne? Dobra, kolejne rzeczy możemy kupić. A, górna część bikini, dobra. Dostaliśmy kolejną. I zobaczmy, co dostaniemy teraz. Mm. O, kostium kolejny. Ten jakiś taki ciekawy nawet był. Mm. Dobra, jakie mamy kolejne wydarzenie? Dotknij sofy lub kanapy. Aha, domowe spa. To chyba jest to wydarzenie, co trwa dwanaście godzin, nie? Tak, to jest właśnie ono. E, to może troszeczkę jeszcze się zajmiemy czymś innym. Zanim... Zanim, zanim e, wejdziemy do tego, tego na pewno nie damy rady wykonać na odcinku. To dobra, tak ci szło, to idź zapoznaj się z tą Flawią. To na rynku chyba byli. Tak, na rynku to było. Flawia miała być kiedyś z Tomaszem, ale Tomasz ostatecznie był z Elizabeth. No i Oliwia, się nie mieszaj. Oczywiście flirciarskie zapoznanie w stylu właśnie Sebastiana. Tak, żeby inaczej Sebastian tutaj zainwestował w strój, krótkie shorty.
I ukończymy to wydarzonko. I najwyżej zrobimy taki krótszy odcinek i, i ja go dam na to wydarzenie domowe spa wtedy. No cóż by innego. No i jeszcze jednak wyszło tak, że w tym odcinku nie rozwiążemy sytuacji Seby i wątku Seby. I jeszcze on trochę potrwa w naszej serii, no ale dobra. No cóż, tak to wyszło, ale myślę, że kaczuszkowy event też było warto przedstawić. W sumie on mi się nawet spodobał, tak, znaczy, bo stroje kąpielowe to uważam, że jest taka część, rzecz, która powinna być, tak samo jak jakieś jacuzzi i ogólnie basen w ogrodzie, jakby nasi simowie mogli tutaj mieć. Z czym stykaliśmy się w poprzednich odsłonach, takich niemobilnych oczywiście. I basen jak najbardziej obok domu, fajną sprawą by było, czy też takie jacuzzi w domu, no nie wiem. Myślę, że to też fajna sprawa by była. No i dobra, pora do domku. Dzień w domowym spa. Rozpocznij. No i tutaj jesteśmy w domu, to co możemy... Albo dobra, zobaczmy, co możemy w domu robić. Bo tu ma mamy, widzę, inne interakcje. Pochwal się kostiumem. <laughs> No tak, Sebastian już tutaj się rozbiera przed Agatą. Najlepsze było, najgorsze było to, że mogliśmy się pochwalić kostiumem przed Miszorem. To trochę by zajechało wtedy pedofilią. Co jeszcze możemy w ogóle tutaj robić? Spocząć. Możemy chyba przejrzeć się w lustrze. I obe- tak, obejrzeć swój strój. Taki ma. Taki w paski. Hmm, no dobra. Okej. Dobra, myślę, że w tym odcinku to było na tyle, także do usłyszenia. No i cześć.